Znajdujemy się w, w zmodernizowanym wagonie typu sto jedenaście A. Jest to, jest to wagon zmodernizowany w poprzednim kontrakcie na dziewięćdziesiąt wagonów pomiędzy P K P Intercity a F P S Cegielski. Dzisiejsze wydarzenie dotyczy podpisania po, ponownie umowy na dziewięćdziesiąt wagonów tego samego typu. Umowa warta jest blisko pół miliarda złotych. Jest to duże wydarzenie w historii zarówno P K P Intercity, jak i F P S Cegielski, ponieważ dzisiaj dobiliśmy do sześciu miliardów złotych, jeśli chodzi o naszą strategię inwestycyjną. Także ten zmieniający się tabor jest tego efektem naszej strategii. To, co zostaje zmodernizowane, to jest to, co widzimy dzisiaj. Fotele, wykładziny, Wi-Fi, zasilanie, wózki. Jest to no, tak duża modernizacja, jaka się rzadko zdarza, nawet w przypadku modernizacji P pięć. Naszym zdaniem, naszym wymogiem w stosunku do producentów tego typu modernizacji jest to, aby standard, który będzie efektem końcowym tych prac, przypominał wagon nowy. I możecie Państwo porównać sobie, bo stoi tutaj niedaleko, że on standardem nie odbiega od nowych wagonów i taki jest nasz cel i uważamy, że fabryka pojazdów cenowych, szynowych przez swoje doświadczenie go spełnia i daje komfort podróży z P K P Intercity.